Jestem po spotkaniu z ubezpieczycielem i lecę na ostatni już dzień rehabilitacji. Na cenę tego ubezpieczenia wpływa wiele czynników, zależnych i niezależnych. Niezależne to tak jak z kredytem. Dzisiaj stawka jest taka, powiedzmy rat, a jutro jest taka, rano jest taka, a wieczorem jest inna. Co firma ubezpieczeniowa, to też inna stawka. A co do zależnych, wiadomo, ilość zarejestrowanych na siebie aut na przykład, posiadane zniżki też mają duży wpływ. Jak słuchałem tych ludzi w internecie, którzy tak straszyli tymi wysokimi kwotami, podejrzewam, że nie mieli pewnie żadnych zniżek, dlatego taka im stawka wyskakiwała. Powiem, jak to jest w moim przypadku. Na przykład Kia Ceed kończy swoje ubezpieczenie w lutym, więc teraz gdybym chciał dopłacić do końca tego ubezpieczenia, to kwota jest około 180 zł, ale sprawdzałem też, jeśli chciałbym nową polisę na cały rok, to jest kwota 1200 zł. W przypadku Kia Sportage jest to kwota około 1800 zł, ale tak jak Wam mówiłem wcześniej, ubezpieczyciel mi powiedział, że ta kwota jest na dziś, na teraz, a jak przyjdę za 2 dni, może być inna. Także zobaczymy. Jestem umówiony dzisiaj na godzinę 15 z partnerem, także zobaczymy, co dalej.